Witam. W tym filmiku chciałem pokazać Wam, jak zmienić skórkę Windowsa z XP na Windowsa Vista. Czy nie znudził Ci się Twój Windows? Mi tak. Jeżeli chcesz to zmienić, postępuj zgodnie z moim poradnikiem, a będziesz zadowolony. Aby to zrobić, musimy pobrać skórkę. Musimy wejść, aby to zrobić, musimy otworzyć naszą przeglądarkę internetową, wejść na stronę taką jak jest tu w notatniku. Może ją podyktuję. www.crystalxp.net/dl/any.gal.130.html płotek telechargement myślnik section. Link jest w opisie filmiku. Wchodzimy na tą stronę. Klikamy w tą opcję serwer crystalxp.net. Klikamy. Wyskoczy nam okienko pobierania. Powinno bynajmniej wyskoczyć. Pobieramy. Ja nie pobieram, bo już to mam. Gdy już pobierzemy plik, wchodzimy tam, gdzie go zainstalowaliśmy. U mnie jest to... Chwila. Otwórz folder. U mnie jest to folder na dysku C. Rozpakowywujemy. Ja mam rozpakowane gdzieś. Chwila. Tutaj instalujemy na dysku C koniecznie. Kiedy nam się zainstaluje, poprosi nam o to, żebyśmy zresetowali komputer. Ja mam zinstalowane, tylko zmienię oto efekt. Będzie to wyglądać mniej więcej tak. Wygląda to tak. Mamy nowe menu, nowe rzeczy, inne ikonki, jak chwila. Tak, inaczej wygląda. Tutaj mamy różne ciekawe rzeczy, tak. Tak więc zapraszam do subskrypcji mojego konta na YouTube. No i następne poradniki będą równie ciekawe, banalnie proste, także każdego, komu się podobają moje filmiki, proszę o subskrypcję i o komentarze i oceny. Cześć!